Dzień doberek, dzień doberek. No zaraz śmigamy na Boracay. Jesteśmy teraz właśnie w tym resorcie mojej dziewczyny, rodziców. Pokażę wam mniej więcej, no, jak to wygląda. Wyjeżdżamy wcześnie rano, jest godzina piąta trzydzieści. Uff, musiałem się tu wczłapać na górę, bo się zasopałem. No dobra, to to wygląda mniej więcej tak. No taki, wiecie, filipiński resort, nie? W stylu filipińskim. Także, no jak na mój gust to jest średnio y, zrobione, ale no ale to zarabia, nie? Codziennie do, do kurde siedemset osób przychodzi. Wam powiem, tu w okolicy nie ma nic innego. Ludzie z wiosek się zjeżdżają. No i tak to wygląda. Tu mają jakieś takie domki do wynajęcia na, na dzień. Tam też y, można sobie wynająć na noc. Y, tu nie wiem, chyba krokodyle będą hodować. No tu jest ten główny basen. Taki nawet spory. Tam jest sala taka, imprezy robią różne. Nazywa się Nirvana. Ten resort. No i to nazywają resortami, takie miejsca tutaj, no. Ja bym tego nie nazwał resortem, no ale niech im będzie, nie? Tam jest sklepik. Yy, jakieś tam właśnie do pływania rzeczy sprzedają. Jedzenie sprzedają. <clears throat> Napoje. Tam jest yy, rodziców mieszkanie. No, tam w środku jest chyba jedyne miejsce, co <laughs> tak jest zrobione ładnie, wam powiem. Tam jest taka kuchnia, duża dosyć. Tam są do wynajęcia pokoje. Raz, dwa, trzy. O, muszę otworzyć, cyk. I tam są dalej te domeczki do wynajęcia. Jak ktoś chce zostać na dzień albo na noc nawet. <clears throat> Tu jest więcej tych domków. Tam jest drugi basen dosyć duży. Słabo to widać teraz, ale no jest, jest też spory. Tam mają jakieś stawy. Ryby hodują. Chłopaki już czyszczą tutaj baseny. Kurde, nie wiem czemu ta woda taka zielona tutaj.
Ostatnio jak tu byłem w zeszłym roku, no to była, była ładna ta woda. Tu jakaś ślizgawka. No mówię wam, to takie po filipińsku. Ale to jest, no, bardzo tutaj popularne w okolicy. Pochmurno jest, także nie widać wschodu. Ale ładne tereny są. Tam jest gdzieś rzeka dalej. Oni tutaj też mają jakieś pola ryżowe. Także no dobrze rodzina wszędzie, nie powiem. My gotowi do wyjazdu. Cztery godziny drogi chyba się okazuje. How many hours? Four?
Yeah, something like that.
Three hours?
More than three hours.
Przerwa na śniadanie. Shih Tzu. Może to, może to jest Shih Tzu. Ale tu głośno. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób.
Say hi to his vlog.
Siedem osób. Nażerliśmy się, naprawdę.
Happy birthday.
No i siedem osób nażarło się za yy, osiemset peso. No to jest osiemset peso to jest ile? Nie wiem, niech będzie z piętnaście dolarów powiedzmy, tak? No kurde. Jedna osoba by się w Ameryce najadła za to. Kanapkę by zjadła. A chłopaki tak jadą na pace z tyłu. A ojciec zapala stówą, ty, a oni się tam trzymają tylko. Czasami myślę, że zapomniał, że ma ich ze sobą. Nie no, przegięcie pały. Stary zapierdziela sto na godzinę, a King będzie spał tutaj u góry. To nie, no, no masakra. <laughs> He's gonna lose him. Oh my god, is he crazy?
Właśnie mijamy lotnisko. To jest to właśnie lotnisko, które całą turystykę obsługuje na Boracay. Na tamtej wyspie nie ma, nie ma lotniska. Jest mała wysepka, ona ma zaledwie siedem kilometrów długości i jeden kilometr szerokości. <clears throat> Z tego co wyczytałem. Czyli te tri-, tricykle takie pomarańczowe, z tego co widzę, wożą z lotniska tam chyba do portu ludzi. No nie wiem, gdzie my zaparkujemy. No chyba musi być tam jakiś parking przy porcie. No ale rodzice, rodzice mojej dziewczyny już tutaj byli autem, także oni chyba wiedzą, jak to ogarnąć. Patrzcie, jak wygląda parking przy porcie, nie? Jezu święty, przecież to jest kurwa katastrofa, że tak delikatnie powiem. Trzeci świat to tak, wiecie, ładnie powiedziane, nie? Taki kamień wystaje w ogóle. Tragedia. Oni są osiemdziesiąt lat jeszcze za murzynami. Okazało się, że to inny parking. Tamten był parking dla ciężarówek. Tu przyjechaliśmy do jakiegoś portu. Chyba tu jest cała ta turystyka obsługiwana. Ale znowu nie wiadomo, o co chodzi. Wielkie zamieszanie.
Your I D, babe. Give me your...
A więc tak to wygląda. Wsiadacie na takie małe łodzie. Czyli nie ma tu mostu. Nie wiem, co za problem wybudować most, no ale widać, dla nich jest problem. No i tak, dziesięć minut przejażdżki, pięćset peso w jedną stronę, zdzierstwo. Tu wysiadka. Ja pierdzielę, ile ludzi.
Hindi sa, ano bala, sa boat?
<coughs> Oh my god.
Bless you. Kunin na sa inang regular fare na.
Tak to wygląda. Pierwsze wyjście z hotelu. Zostawiliśmy walizki. No to wygląda tak ostro turystycznie tutaj. No tego wszystkiego jest tak nawalone, że jeszcze takiego czegoś nie widziałem na, będąc na Filipinach. Idziemy na takie zadupie najpierw zobaczyć. Chcę zobaczyć tą taką mało uczęszczaną plażę po wschodniej stronie wyspy. <clears throat> Także tutaj pewnie mniej tych biznesików będzie. Ale jest tego nawalone. Pierwsze wejście na plażę. Dlatego tak chodzimy, obczajamy na razie. <clears throat> Mówią, że tajfun idzie, także dzisiaj trzeba będzie się jeszcze trochę opalić. Bo jutro może być pochmurno, kto wie. No kurde, jest tego nabudowane tutaj. Hoteli, knajp, wszystkiego. No tutaj jest ładnie po tej stronie, nawet wiaterku nie ma żadnego. O, this side is nice, huh? O, musiała spróbować tego badziewia.
Nahilong yung...
Ja za tym nie przepadam. Śmierdzi i w ogóle nic specjalnego.
Oo, oh, masarap yung inuman eh.
Się podniecałem, jakby nie wiem, co to było. Tak jak my byliśmy banany. Pamiętacie, jak, jak byłem mały, pamiętam, to <laughs> za komuny bananów nie było w Polsce. Jak ktoś przywiózł banany, to myśmy się tak cieszyli. No i to mają tutaj cały czas, a dalej się cieszą. Tak samo na tego świniaka leczona. Cieszą się, jakby pierwszy raz w życiu widzieli. No nic. No ładnie tutaj. Chodzimy jakimiś zadupiami na... teraz. Co to za klatka? What is this for?
For the pig.
I takie elektryczne trajki tutaj jeżdżą. Ciekawe, gdzie oni je ładują. Trochę mi to Meksyk przypomina, wam powiem. Takie turystyczne miejscowości w Meksyku.
Okej.
Oh, pick a pearl. I saw that on TikTok.
Kebaby. What is it?
Like you chose an oyster and they have pick a pearl over there.
Where?
See that?
Are you kidding me? They're selling um,
Cultured pearls.
pearls.
Yeah. The kebab place is here. Yeah, I think they're here.
Sklepów, sklepiczków, restauracji, wszystkiego.
Yeah, it's somewhere here, Beth. Tree.
Tu jak ładnie. Nie głupi pomysł, takie coś właśnie na drzewie, żeby rosło. No to chyba, to chyba, chyba jest osobne, to nie jest część drzewa. No a my sobie tak chodzimy, chodzimy, kupujemy jakąś koszuleczkę. No, tu jest gorąco jak skurczybyk, wam powiem. Ale teraz jest poza sezonem i jest dużo ludzi. No, aż jestem zdziwiony. Także co tu musi się... Tu musi być kocioł w sezonie. No, dotarliśmy na drugą stronę wyspy. No nie jest daleko, no kurde. Naprawdę dziesięć minut, piętnaście minut drogi może. Wow, ale woda tutaj jest, wam powiem. No, petarda. O kurwa. Trochę mi przypomina Alona Beach, tylko na sterydach. Razy sto albo razy, razy więcej, podejrzewam. No ale kurde, kolor tej wody to jest rozwala. Rozwala.
Mama.
I jak?
Nice.
Dobre?
Good. Good. Bon appetit.
No, no pięknie, pięknie. Aż fujara mięknie.
No fajnie, mamy trzy noce tutaj. Także no jestem zadowolony. Jutro chyba zrobiłem sobie wycieczkę po wyspie. Knajpa za knajpą, na knajpie, pod knajpą. Same knajpy i hotele. No ja taki trochę jestem zdziwiony tym, bo jestem pierwszy raz. Nie wiedziałem, że będzie aż na taką skalę.
Oh,
No, pogoda nie rozpieszcza dzisiaj.
oo, diin.
No, chyba nic z tego nie będzie z dzisiaj. Z łażenia sobie po wieczorem po wyspie idziemy coś zjeść, ale słabo ja to widzę.
Ay, kato na kamoto para
Przyszliśmy na zachód słońca, no i mamy taki zachód słońca.
I'm the one who sweat.
Kurde, taka pogoda słaba, ale <clears throat> zobaczcie, dużo ludzi dalej w wodzie siedzi. Nie wiem, czy to widać w ogóle. Widać. Dzisiaj starego urodziny, idziemy na kolację. Kupiliśmy torcika. Się chyba nie spodziewa. No money. Please. No, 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 you're not hungry. Stop lying.
Against ka. Why inaya inala na ya? Gagwala na ya kamot na sa ano na. O ka cowboy ka ka.
Oh.
Ano ko na ya? Ano ko na ya?
No?